Państwu formację, którą będę, którą, e, które będą przybierali, e, formacje obronne, formacje do ataku i tak dalej. Pobawię się dzisiaj, e, drodzy Państwo, trochę żołnierzykami. Od dziecka lubiłem bawić się żołnierzykami, a dzisiaj mogę się, mam e, zaszczyt i przyjemność bawić się takimi e, dorosłymi, dużymi chłopcami, co się lubią bawić w wojnę. Także na początek, drodzy Państwo, brawa, przywitajmy naszych wojów. Brawo, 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 brawo! Coś słabo, słabo ta Suwalszczyzna, nie słyszę was. Brawo, brawo, brawo! Uuu, słabo. E, wykonują dużą i ciężką pracę. E, niektórzy przyjechali z bardzo daleka, niektórzy są e, tutejsi, Suwalszczanie, Perasudinoi, Bractwo Winian, Białystok.
Jedna prośba, jedna uwaga, bo jest Państwa coraz więcej, dochodzą nowi goście. Proszę cofnąć się o kilka metrów, tak powiększyć ten krąg, wtedy wszyscy będą doskonale widzieli, bo inaczej za waszymi plecami nikt nie zobaczy. A plac jest płaski, będzie zewsząd wszystko dokładnie widać. Proszę do tyłu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Także e, przede wszystkim to bezpieczeństwo, drodzy Państwo. To jest najważniejsza rzecz. Musicie być bezpieczni i my też. E, także przed Wami e, wojowie, wikingowie, Słowianie. E, wiking powiem pokrótce, e, krótka lekcja, jedna z najważniejszych, proszę Państwa. Wiking to jest nazwa czynności. To jest praca, to jest wykonywana praca e, wymyślona przez Skandynawów tysiąc lat temu. E, I tacy panowie wyprawiali się na wyprawy łupieszczo-handlowe. Tam się pobierało towar, a gdzie indziej się go upłynniało. Zazwyczaj poruszali się rzekami, jeziorami, łodziami do tego przystosowanymi. Oczywiście tutaj krótka historia o Jaćwieży, Jaćwingowie, plemię bałtyjskie, Bałtów związanych z Rusią Kijowską, którzy, którzy przybyli tutaj pod koniec dziewiątego wieku, za, zajęli, wżenili się, można tak powiedzieć, niekoniecznie to musieli zdobywać siłą, zostali tutaj przyjęci, zostali na około czterysta lat. W trzynastym wieku skończyła się historia plemienia Jaćwingów po wielkim resecie krzyżaków na tych ziemiach. Do dzisiaj nasi wspaniali archeologowie z Muzeum Suwalskiego i z Warszawy przyjeżdżają na te tereny i poszukują wspaniałych artefaktów, które zostały po tych dzielnych wojownikach. Także w naszych lasach i jeziorach Suwalszczyzny kryją się jeszcze ogromne, nieodkryte skarby Jaćwingów. Dzisiaj o taki skarb, przepraszam, jutro będą, będzie turniej, będzie można o taki skarb z komanda powalczyć. Także zacznijmy. Drodzy wojowie, niech się nam zaprezentują. Miecze w górę! Słowa!
Sława! Drodzy Państwo, niech wojowie się podzielą na dwa e, obozy. Kolejno odlicz, na pół się podziel. Pokażemy Państwu jedną z dwóch ulubionych zabaw e, naszych wojowników, czyli krąg honoru. Do kręgu honoru stają wojownicy. E, każdy e, zgłasza swoją gotowość do walki, e, podnosząc broń do góry i wykrzykując swoje imię. W kręgu honoru zasady są honorowe. Czeka się na swojego oponenta, wygrywa się, idzie dalej, aż zostaje najlepszy. Czy jesteście gotowi? Podnieście swoje ręce w górę i wykrzyczcie swoje imię. Mogą! Sława! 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 Do kręgu honoru! Proszę obserwować. Najlepszy wojownik zostaje na polu bitwy. Wszyscy walczą ze sobą honorowo po kolei. Sława! Jak ci na imię? Wykrzycz swe imię, dzielny wojowniku! Sława! Sława! Oto najlepszy z najlepszych naszych wojowników, jeżeli chodzi o krąg honoru. Następną z ulubioną zabawą, niech umarli powstaną, jest większy cwaniak na imprezie. Także do kręgu zdrady! Czy jesteście gotowi? Miecze w górę! Jak widzicie, cwaniaki się układają, kombinują. Tutaj, drodzy Państwo, liczy się spryt, układ, nie ma honoru. Wszystko się może wydarzyć.
Sława! Sława! Wykrzycz swe imię, woju! Sława mu, niech bogowie mu sprzyjają, oto największa szuja na imprezie. Chowajcie portfele, chowajcie dzieci, nie wiadomo, co się może przydarzyć, taki cwaniak. Drodzy Państwo, niech umarli powstaną! Atrakcja, czyli ostatnie, co w życiu widziałeś. Uwaga, wojowie! Atak w publikę! Dobra, na koniec, drodzy Państwo, wojowie was postraszyli, a teraz my postraszymy naszych wojów dziećmi. Tworzymy dwie armie. Arwidas, proszę cię, zbierz armię małych dzieci, wszystkie fajne dzieciaki, proszone są.
Się nie zablokował telefon?